Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest Robert Jagiełowicz, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W sobotę odbyło się oficjalne otwarcie zielonogórskiego kąpieliska H2 Ochla. Przypomnę, inwestycja była tematem wielu debat przedwyborczych na temat jej zasadności i przede wszystkim kosztów. Ile w końcu kosztowała ta inwestycja?
71,5 miliona netto. W tej kwocie jest 29 milionów dofinansowania z Polskiego Ładu. Także miasto kosztowało to poniżej 50 milionów złotych.
Co tam jest? Bo już pierwsze osoby już sprawdziły, kąpały się. Teraz troszeczkę pogoda się w kilka dni po otwarciu zepsuła, ale dzisiaj, jak widzimy, jest piękne słońce, także być może osoby, które chciałyby zobaczyć, na pewno to miejsce odwiedzą.
Znaczy, no, pierwszy dzień bodajże było 1753 osoby. To była sobota, a następnego dnia było prawie 700 osób. No, pogodę już mieliśmy kiepską. Natomiast to jest sporo atrakcji, tak? Nawet wczoraj miałem rozmowę taką, że jest za dużo dla dzieci, a potrzebne by były inne rzeczy dla osób w innym przekroju wiekowym. Natomiast no, myślę, że ten obiekt właśnie ma służyć temu, żebyśmy mogli tam ze swoimi pociechami spędzić czas, sami mieć dzięki temu trochę relaksu. Dodatkowo można się poopalać, można skorzystać z miejsc spacerowych, zjeść posiłek i dużo, dużo czasu spędzić na tym obiekcie, który jest no, z dużym potencjałem, z ogromną powierzchnią, tam ponad 7000 metrów kwadratowych jest przecież miejsca, boiska do siatkówki, boisko do padla, boisko do piłki ręcznej plażowej, co jest jeszcze na razie mało popularne, ale już kiedyś mieliśmy zapytania, czy by nie zrobić tam Mistrzostw Polski na przykład klubów uczelnianych w piłkę ręczną, właśnie tą plażową.
Tam boiska są, tak?
Także to są takie miejsca też, które się cieszyły bardzo dużą popularnością i wiele osób z tego korzystało. Bardzo duże i ciekawe, co ja jestem zaskoczony też minigolf, na którym jeżeli nawet ktoś, kto nie był na kąpielisku, przejeżdżał w kierunku Ochli, czy wracając z Ochli, to widział, ile osób do późnych godzin wieczornych, czy przed 20 dopiero kończyli tam gry, dzieci się bawiły, także to myślę, że się to sprawdziło.
No i widziałem tam plątaninę rur kolorowych, tak? Próbował pan, testował pan te rury?
Znaczy ja jestem akurat, nie jestem tym, który korzysta z takich atrakcji, natomiast no setki osób z tego zjechały, zadowolone, bezpiecznie, no wie pan, tylko że trzeba pamiętać, trzeba mieć rozsądek, bo wszystko jest bezpieczne, dopóki korzystamy z tego z rozsądkiem.
Bezpieczne to jest?
Na CRS-ie też czasami zdarzają się różne przypadłości, tam jakieś ze 2 miesiące temu ktoś sobie wybił zęba, bo postanowił zjechać głową w dół ze zjeżdżalni, a nie tak jak jest to w regulaminie, czy narysowane, napisane. I to samo tutaj. Starajmy się z tych zjeżdżalni korzystać z umiarem, z głową, pilnujmy swoje pociechy, żeby one jednak nie szalały na tym za bardzo. Nie?
Dojechać jakoś prosto można, bo tam jest dosyć duży parking, widziałem, ale chyba też nie zaspokoiłby w pełni potrzeb.
Nie było żadnych problemów.
Można powiedzieć, że były małe kłopociki w sobotę, bo było dużo ludzi i nie wszyscy pamiętali o tym, że 300 metrów dalej jest ten drugi parking, który jest świeżo zrobiony, czyli zaraz za kąpieliskiem i to jest 300-400 metrów, żeby można sobie przejść chodnikiem, wejść na obiekt, ale to myślę, że się wszyscy nauczymy, tak jak i korzystania z obiektu parkowania. Poza tym tutaj MZK też wprowadziło zmiany w swoich rozkładzie jazdy autobusów. Tam już jeździ zerówka, która dojeżdża do kąpieliska, zawraca na rondzie i wraca w stronę miasta. To autobus ten 27 chyba, który dotychczas kursował, też kursuje.
Też dojeżdża. A ile kosztuje ostatecznie? Bo pamiętam, że prezydent Kubicki obiecywał, że chyba będzie to złotówka, ile pamiętam.
Tak, no takie były obietnice, natomiast ja zarówno wcześniej też przedstawiałem prezydentowi ceny, które zostały w tej chwili zaakceptowane, czyli cena 10-15 zł to jest za 4 godziny pobytu dla zielonogórzan.
To znaczy, czym się trzeba identyfikować?
I trzeba właśnie tutaj jest to taki ważny element, który musimy pamiętać. Jest karta H2O, która została Państwu wysłana. Do niej było napisane w ulotce, że musi być dołączona karta zgranej rodziny bądź karta plus 50. No i pamiętajmy o tym, że musi być dokument tożsamości.
Ale wiele osób w Zielonej Górze nie dostało tej karty.
I dlatego jest możliwość jej wyrobienia. Można sobie to no wie pan, to są różne sytuacje takie, że czy ktoś, kto dostarczał, coś tam mogło nie zagrać i tak dalej. Natomiast tą kartę można sobie wyrobić w tej chwili w zgranej rodzinie, czyli w ratuszu, bądź ewentualnie na CRS-ie te karty są do dorobienia. Jeszcze pamiętajmy o jednej rzeczy, która jest bardzo ważna i tutaj bym ją prosił, żeby ją podkreślać, że była karta zgranej rodziny do 18 roku życia, dzieci mogły z niej korzystać i rodzice z dziećmi i powyżej 50. Natomiast w tej chwili wydawana jest taka karta pomarańczowa, H2 Ochla ona się nazywa. Tą kartę można pozyskać, będąc mieszkańcem miasta Zielonej Góry, będąc tu zameldowanym, bądź udokumentowując to, że się odprowadza podatki do miasta, pracuje się, odprowadza się podatki i tak dalej.
Czyli pracuje się w Zielonej Górze, tak?
I można sobie tą kartę wyrobić i ta karta również upoważnia z dowodem tożsamości do tego, żeby wejść w tych preferencyjnych cenach.
A poza mieszkańcy, jak zapraszają gości, to ile gości będą musieli płacić?
Goście muszą zapłacić dwa razy więcej, czyli 20 zł i 30 zł za 4 godziny. 20 zł to są dwie gałki lodów, żeby sobie porównać te ceny.
I to wystarczy,
Także to są naprawdę niskie ceny. My to mamy porównanie z całej Polski i te ceny są zdecydowanie niskie.
żeby opłacić eksploatację, koszty eksploatacji?
Znaczy, wie pan co, ja cały czas podkreślam w wielu przypadkach i w wielu miejscach, że MOSiR jest instytucją, która jest dotowana z miasta, ale my mamy tak zwaną misję, tak? I to samo jest tutaj.
My, pan prezydent czy miasto daje mieszkańcom w zamian za to, że pracują, odprowadzają podatki, możliwość korzystania z obiektów, żeby spędzali swój wolny czas na takich obiektach jak ten, czy CRS, czy kilka innych obiektów, które mamy w mieście do dyspozycji. I taka jest rola i te obiekty nigdy nie były, nie będą samowystarczalne. Także to.
To ile trzeba dotować rocznie mniej więcej?
Wie pan co, to ja nie chciałbym. My skalkulowaliśmy budżet na około 4-5 miliony złotych, że będzie nas kosztowało utrzymanie tego obiektu. Natomiast jak będzie w rzeczywistości, to się okaże we wrześniu, październiku, wtedy, gdy będziemy już po sezonie, będziemy wiedzieli, jakie będziemy mieli przychody i tak dalej. Także wtedy będziemy dopiero znali tą sytuację.
To do kiedy będzie czynny basen i cały obiekt?
Nazwaliśmy sobie sezon, podzieliliśmy na dwie części, czyli sezon i poza sezonem, tak? Myślę, planujemy, że to będzie wrzesień, natomiast w zależności od tego, od pogody, jeżeli się okaże na początku września, że pogoda nas już nie rozpieszcza i mamy wtedy temperatury zbyt niskie, żeby z tego obiektu korzystać, to wówczas będziemy powoli zamykali ten obiekt pod względem tych atrakcji wodnych. Natomiast obiekt będzie czynny i do dyspozycji państwa, myślę, że do miesięcy tych, do grudnia czy później od marca, bo tam jest dużo fajnych rzeczy, z których można skorzystać nie tylko kąpiąc się czy zjeżdżając ze zjeżdżalni. Tam można pospacerować.
To może morsy się przeniosą w zimie tam do tego kąpieliska.
Wie pan co, myślę, że tutaj będziemy się przed tym w jakiś sposób tam pilnowali. Zobaczymy, jak to rozegrać, bo też trzeba pamiętać o tym, rozmawialiśmy przed wejściem o basenie w Dżonkowie, tak? Basen w Dżonkowie ma swoje miejsce, tak zwana dzika Ochla też nie ma swoje miejsce. Tam jest klimat, tam już się ludzie przyzwyczaili do tego, fajnie z tego korzystają, więc myślę, nie zabierajmy dzierżawcy tego miejsca i nie róbmy mu konkurencji pod tym względem.
Aha.
Niech też on ma swoje, że tak powiem, miejsce w tym.
W Zielonej Górze mamy takie duże kąpieliska jak CRS. Basen na Wyspiańskiego jest remontowany teraz, tak?
Tak, basen na Wyspiańskiego od poniedziałku już weszła firma, wcześniej projekty, różne przygotowania i tak dalej, natomiast już w tej chwili pracujemy tam nad tym, żeby ten basen przygotować do kolejnego sezonu. No tam grubsza robota jest w tej chwili, tam będzie cała niecka remontowana.
Sądzi pan, że dzięki właśnie temu kąpielisku zmniejszy się ilość osób na CRS-ie w czasie wakacji na przykład?
Wie pan co, byłem zaskoczony w sobotę, bo na kąpielisku na Ochli było, tak jak powiedziałem, 1700 osób z groszami, a na CRS-ie prawie 3000 się przewinęło.
Czyli potrzeby są bardzo duże cały czas, tak?
Tak jak pojechałem z Ochli na CRS zobaczyć, co tam się dzieje, to godzina 13 stała kolejka, nie wpuszczaliśmy, ponieważ było 500 osób w środku, a wtedy wymieniamy, tak? Wychodzi 5 osób, 5 osób wchodzi, także to tak działa. I byłem zaskoczony, że CRS też bardzo dobrze funkcjonował.
I zdaje się, że przygotowywane są tam różne imprezy teraz, tak? Będzie coś wyjątkowego na CRS-ie?
No cały czas gdzieś się dzieje. Tutaj z panem prezydentem jesteśmy po rozmowach i za chwilę, myślę, że w przyszłym tygodniu zostanie taka fajna informacja tutaj państwu przekazana. Natomiast bodajże Puchar Świata chyba jest 22, 23 w rock'n'rollu akrobatycznym, także bardzo fajna impreza na hali CRS-u. A później kolejne imprezy też szykujemy, też już mamy bardzo duże zapotrzebowanie na koncerty w drugiej połowie roku i tak dalej.
A jakie są pana relacje z nowymi władzami miasta?
Znaczy ja nie narzekam. Myślę, że rozmowy...
Były jakieś audyty, rozmowy, wyjaśnienia,
No audytów nie było, natomiast rozmawiamy o tym, jak co ma funkcjonować. Rozmawialiśmy o otwarciu, spotkaliśmy się na otwarciu, spotkaliśmy się też w kilku innych tematach.
gwarancje dalszego zatrudnienia?
Wie pan co, ja tego tak nie rozpatruję, bo jeżeli komuś się wydaje, że moja praca jest taka fajna i taka przyjemna i same przyjemności są, zapraszam, już to kiedyś gdzieś tam wyartykułowałem. Ja ze swojej strony cieszę się, że pan prezydent, który był przecież wiele, wiele lat radnym, pan wiceprezydent Kamiński też był kiedyś radnym, mają świadomość tego, czym ja się zajmuję i ile biorę sobie, że tak powiem, na swoje barki. Doradcy też to zauważają, także to mnie cieszy i to jest dla mnie ważne, bo oni wiedzą naprawdę, jak jest to ciężka praca, zaangażowanie, sobota, niedziela i tak dalej. Także jestem spokojny, jeżeli ktoś postanowi, że będzie miał kogoś lepszego na moje miejsce, no też będę musiał się z tym pogodzić.
W kampanii wyborczej przewijał się temat boiska, takiego z prawdziwego zdarzenia stadionu dla Zielonej Góry. Jest to realne, czy jest taka w ogóle potrzeba?
Znaczy, wie pan co, myślę, że trzeba rozwijać tutaj bazę sportową. W ostatnich latach sporo się zadziało na tak zwanym dołku. W perspektywie lat myślę, że trzeba mieć taki pomysł, taki plan, trzeba mieć marzenia, żeby to zrobić. No nie jest to ten moment akurat teraz, tym bardziej, że ostatnio wyniki trochę się pogorszyły, ale już przygotowujemy się za chwilę, będziemy gotowi do tego. Ochla nam zajęła bardzo dużo czasu, więc teraz zajmiemy się innymi rzeczami. Tam <clears throat> w budżecie obywatelskim Lechia udało się pozyskać pieniądze na oświetlenie, więc będziemy się przygotowywali do tego, żeby ten dołek oświetlić.
To
Także w tą piłkę nożną zarówno poprzednie, jak i obecne władze będą dalej inwestowały. Natomiast co do budowy ogromnego stadionu, czy takiego na kilka tysięcy ludzi, jest to jakaś perspektywa dalsza. Musi się wiele czynników zebrać. My zawsze mieliśmy założenie takie, uzyskajmy dofinansowanie, wtedy pan prezydent i miasto łatwiej może dołożyć do pewnych rzeczy. Pojawią się programy, pojawią się możliwości, będziemy się starać.
do Ochli można dojechać z centrum, z każdego miejsca w Zielonej Góry rowerem, natomiast gorzej jest z Dżonkowem. Tam urywa się ścieżka rowerowa, jest jakiś plan na to, żeby...
A to już ja nie jestem osobą kompetentną, żeby się wypowiadać.
Ale nie słyszał pan tych rozmów i nie...
Znaczy, wie pan co, ja myślę, że do Dżonkowa też można dojechać, bo jest ta ścieżka może nie asfaltowa, ale ja też korzystam z tego.
No ale tam drogą trzeba później.
Nie, z tyłu trzeba tam za ośrodkiem wyjechać.
No, tam
Jest to utrudnienie trochę, natomiast no, ja tamtędy jeździłem, to jest tutaj w Raculi, trzeba zjechać w prawo, gdzieś tam się przemieścić i tak dalej. Myślę, że i tak ścieżki mamy rewelacyjne w mieście, także
w mieście taka jest, są jeszcze jakieś plany?
to już jest nie moja kompetencja, że tak.
Rozumiem. Dziękuję bardzo. Robert Jagiełowicz, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zielonej Górze, był naszym gościem, a najbliższy okres pokaże, czy będzie pogoda i wtedy Ile osób się może zmieścić jeszcze na zakończenie?
Zobaczymy. Wie pan co, było w szczycie 800 osób i tych ludzi nie było widać. Tak było tak dużo miejsca jest na terenie, więc myślę, że około 3000 planujemy, 3-3,5 tysiąca, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, funkcjonowało i wtedy będziemy decydowali, czy będziemy wpuszczali więcej, czy mniej, żeby był komfort korzystania z obiektu.
Czyli ile? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Rozmowa o 9:00.